Siemanko, jestem RastaBossPL. Będę dzisiaj grać na SG, ale na Skype'ie będzie MrWeskor i Maciek.
Cześć.
Tak. I no, ale cofa.
Cześć, jestem MrWeskor i...
I
Cześć, jestem MrWeskor.
próbuję skądś zeskoczyć, ale mnie <laughs> przez cały czas cofa. Dobra, szybko na górę, bo się zaraz stopimy i ciśniemy.
Cześć, jestem MrWeskor i właśnie sobie tutaj tworzę nowy odcinek.
Tak właśnie, bo to właśnie, bo my nagraliśmy fajny odcinek, ale nie będę mówił jaki. Po prostu powiem, że fajny. I tyle wam wystarczy.
A ja powiem, że to nie jest let's play.
No ja też powiem właśnie, że nie jest. <laughs>
Maciek się nie przywitał. Maciek.
Jaki kutas? O ty kutasie, on ma miecz. Jaki frajer. Nie, no dzięki.
Maciek. Odezwij się.
Goni mnie. No i jeszcze mi się sprint cały czas wyłącza. La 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 la.
La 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 la.
Uciekać! No! Ty no wziął mnie z daleko od tyłu, dzięki, dzięki. Czekajcie ludzie, ja zrobię cięcie, bo i mi FPS-y spadły i po prostu mnie zabił, to zaraz widzimy się na...
Nie. Kłamiesz.
No <laughs> weź, zamknij mordę.
Kłamiesz.
Bo będę musiał od nowa jeszcze nagrywać. <laughs> Dobra, zaczekajcie, zaraz widzimy się na innej arenie.
Kłamiesz. No dobra, cześć.
Sorry. No już...
A.
<laughs> Dobra, już jesteśmy na innej arenie.
No cześć.
I będziemy cisnąć. A IP będzie w opisie, tylko od razu mówię, że to jest serwer premium.
Nie, kłamiesz.
No weź się ogarnij, ja pitole.
Dobra, dobra, to jest serwer premium, on nie kłamie.
Bo ja kurde zaraz <laughs> będę robić tak na twoich tych nagraniach. Będziesz się cieszył.
Jej.
Zapierdalam, zapierdalam. Moja kurwa skrzynka, no jaka pała. Dobra, spierdzielam już. Sorry za <laughs> przeklinanie.
Przyznaj się, chciałeś powiedzieć pizda.
To jasne. Gość.
Dobra, zrobiłem, teraz oglądam go od początku, ale na razie bez dźwięku.
Nie, dobra, ja biegnę gdzieś indziej, bo tam się boję, że oni mnie tam zepchną. Pipy.
Oglądam go od początku bez dźwięku. Ten filmik nasz.
Dźwięku. Sam jesteś bez dźwięku.
Ty jesteś bez dźwięku. Ale wy czemu to jest czarny ekran? No what the fucking shit. No what the fuck, no. A.
Are you fucking kidding me?
What the fuck? Ale czemu lol? Nagranie i to czarny ekran.
Gościu ma miecz!
I był headshot Sony i teraz Sony Vegas się popisał, nie?
Szmata! Ja but!
Sony Vegas się teraz na serio popisał.
O kuźwa, goni mnie.
O co chodzi? A jak dam play z tego... Lol.
Ej, goni mnie jakiś frajer.
Brawo, Sony Vegas się serio popisał. Nie ma co.
Dzięki.
Open, muszę jeszcze...
O fuck, goni mnie.
Które to było? Drugie.
Ach, gościu się chyba podjarał, ale nie wiem.
Aha, to nie było trzecie.
A! Kurwa mać.
Nie, to było drugie.
Znowu dedłem, ja pitole.
To jest...
To widzimy się znowu zaraz. No już jesteśmy, już się zaczyna rozgrywka.
Siemanko.
Ale dzisiaj będzie tych aren.
Siemanko.
Dobra, zaraz ja wystartuję i ja but.
Ale Vegas się zwalił, ale to... No ale czemu, no czemu to mi, no powiedzcie czemu... Aha.
No jeszcze mi...
Powiedz... O co chodzi? Nie, jedną scenę muszę, sorry, ale jednej sceny nie będzie... Vegas się tak uparł. Więc Sony dla tych osób, co w tej scenie występowali.
O fuck, jeszcze mnie gonią frajerzy. No i znowu pewnie dednę. Takie pały.
Boom headshot, trzecie cięcie.
<laughs> Nie, ja nie wiem, gdzie ja tu mogę iść.
Czemu Maciej się nie odzywa?
Nie wiem.
Maćku, odezwij się.
Kurwa mać! No! Takie pały. Pały, pały, pały.
Pała, pała, pa, pała,
O, same przegrane te. <laughs> To ja znowu robię cięcie i widzimy się znowu na następnej arenie.
pa, pa,
No już jesteśmy <laughs> po następnej, już jesteśmy.
pała, pa, pała, pa.
No weź, Jezu. Tylko mi nagranie psujesz, Pipo.
No dobra.
No jak oni mi tu zabierają z ekwipunków, to pały, pały, pały.
Znowu zginąłeś?
Nie, zaraz mnie zabiorą. Znaczy zaraz <laughs> mnie pewnie dadzą. O ja tam biegał gościu, który mnie zabił na poprzedniej arenie już. A i właśnie mam skin Herobrine'a. I to jest do tego nagrywania, ale nie powiem dokładnie znowu. Znowu będę mówił, że... Dobra, już nic nie mówię.
Już wiedzą, o co chodzi.
Co?
Już wiedzą przecież, o co chodzi.
Wiem.
Muszę zrobić w Gimpie obrazek to be continued.
Sam jesteś gimp. Bo dobra, ja wam wszystkim opowiem, co teraz jest na przyrodzie.
A to jest tak, jest Steve i nie ma Steve'a.
Czekaj, ja ten... Ja wam opowiem, co my na przyrodzie teraz robimy. Pani coś sobie mówi, załóżmy, nie wiem, temat o grzybach, co nie? Pani coś mówi, ten, jakiś tam grzyb, coś tam, a ja wydrę mordę i sama jesteś grzyb.
Los.
No.
Sama jesteś grzyb. U nas sama jesteś grzyb. Sama jesteś grzyb, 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 grzyb.
Usłup. Uwaga. Jej, mam mieczyk, baby. Pocisnę ich teraz.
Baby, chodź tu już.
Czekaj, mam mieczyk.
Lol, lol, lol.
Ty nie masz mieczyka, jestem fajniejszy.
A, okej.
Bo ty nie masz, a ja mam i co, łyso? Łyso?
Łyso? Łyso?
Dzisiaj jeszcze było dobre, bo ten... W szkole, nie dobra, tego nie będę opowiadać, bo to są sprawy prywatne.
Miłość.
<laughs>
Miłość.
Dobra, ci, ci, ci. Ci pierdolę. Uważaj, bo ja cię zaraz pierdolę.
A to było tak, że ta Cornelia podeszła do...
<laughs> Jaki on jest jebnięty.
Nie. Co? Ja coś powiedziałem? A to było, to chodzi ci o tą Agatę, co podeszła do ciebie.
Jaką Agatę? Jaki on jest walnięty?
<laughs> Nie wiem.
Nie no, na serio, ty masz coś z głową. Sorry, ale mówię prawdę.
Jak się pisze to be continued? A, dobra. <laughs>
<laughs> Sam jesteś czubika.
Pisałem continued. Co?
Kombinujesz? Kombinujesz?
Kombinujesz? Co? Co?
Uuu, coś widzę. Au. Pierdzielimy sobie jedzonko. I co będziemy żałować? Dobra. Ciśniemy teraz tutaj na dół, do tej ciemnej, ciasnej dziury. I właśnie jest strasznie ciemna. I tutaj nie wiem nawet, czy coś będzie. Nawet nie wiem, czy coś tutaj znajdę, bo to jest tak czarno w tej dziurze, że...
Że to be continued. To be continued, super.
Tu napisz przez K.
To be continued. <laughs> Dobra. Jest, na razie jest gites.
No pisze się przez K, co tu ode mnie chcesz?
No obcasie.
<laughs> Weź, już nie ten. I żalun sup. No i tutaj nie ma żadnych skrzynek, tylko pały. Pały, pały, pały. Dobra, idziemy, wychodzimy stąd. Ciekawe.
To be continued.
Teraz musimy szukać zwierzyny.
Control. Cofnij, Control Z. A, to.
Nie.
To be continued.
Jakiś gościu tam jest. Ej, patrzcie, jeszcze...
Dobra, klik. Wyeksportuj do pulpitu. Dzięki. Dzięki!
LOL!
Tak.
Ej, jakie lagi! Jakie lagi! Jebut! Jeb, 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 jeb.
Dzięki.
Jak on niby mnie zabił? Dobra, to już będzie koniec odcinka.
<clears throat> To tak. Teraz ja tu się... Fuck, zaczął lagować, dobra, trudno. Tutaj się staniemy tutaj tak pięknie, o.
Nie wrzucisz go, nie?
Co? O, właśnie to jest ten skin.
Wrzucisz go?
Oj, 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 laguje, laguje, laguje. Dobra, trudno, zakończymy z lagami. To tak, subskrybujcie, komentujcie i